Widzu, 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 wiem, że miała być dzisiaj batla widza, ale skołowałem cię mocnego sztosa. Jeżeli oglądaliście ostatni film, a mam nadzieję, że oglądaliście, to wiecie, co się wydarzyło. Wiecie, co się wydarzyło. W dniu dzisiejszym mamy giveawaya na pięćdziesiąt złotych, PaySafeCard albo Blik. Piszecie komentarz z waszym, z waszą ulubioną skrzynką, ale w C S-ie. Także nie na Case Hugu, tylko w C S-ie, więc jest pytanie z gwiazdką. Zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem, subujecie ten kanał oczywiście. I wy się chyba domyślacie, co ja chcę zrobić. Po takiej wygranej wy się chyba domyślacie, co ja chcę zrobić. I zrobimy to. Skopiujemy możliwie najdroższą battle na Case Hugu, jaką się tylko da. czterdzieści osiem tysięcy złotych. Tylko problem jest taki, że mam dosyć mocną passę wygranych. Więc ja bym sobie to w jakiś sposób przegrał. I to mówię poważnie, naprawdę. Naprawdę bym sobie tak z jedną batelkę wziął taką ostrzegawczą, no za sześć koła, coś takiego. Yy, tej z tej za sześć koła poszło E czternaście, bardzo fajna batla Adixonie, to mi się podoba, gratuluję ci, naprawdę stworzyłeś fajne. Gramy z losowym botem i zanim skopiujemy tą batlę, to fajnie byłoby tak może jeden, coś takiego przewalić, byłoby nie najgorzej. Stój, to jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Spokojnie, piglociki za osiemset. No szczerze, ja bym się nie obraził, jeżeli bym to zgarnął. No ale rozumiecie, jaka jest taktyka, tak? Wygrałem trzy bitwy luźno pod rząd, wbijam oczywiście kolejny poziom, już osiemdziesiąty siódmy i poziomy na Case Hugu to jest istny sztos, zaraz wam pokażę dlaczego, ale to w dalszej części filmu, więc oglądajcie, bo to was zainteresuje. Gwarantuję, to was zainteresuje, macie moje słowo. E, tymczasem pigloty nam się kończą, najdroższa skrzynia. No tutaj, Adixonie, kurde, fajna batelka, ale jakbyś to w drugą stronę ułożył, że zaczynamy od najtańszych skrzynek i idziemy na najdroższe, bo wtedy jest taki, wiecie, tak ciekawiej to wszystko się prezentuje. Tymczasem kolejny pokryj daje nam rękawicę, chociaż być może to właśnie jest coś, czego nie rozumiem. Więc yy, tutaj Adixon oczywiście twórz tak jak uważasz, bo na Tanawaja mnie wysuwa na prowadzenie, więc w sumie nawet narzekać nie powinienem. To, że ja tak lubię, to nie znaczy, że każdy tak lubi, oczywiście, że tak. Trzy stówy, no i teraz jest so close. sto złotych różnicy. Case Hardened. No to dobra, to G G's. Odpuszczamy tą battle, w sensie no najprawdopodobniej ją przewaliliśmy i ta to tortuga nie dropi najgorzej. Pomimo, że skrzynia za pięć stów, jest G. Chinatown na zakończenie, chyba że ona mnie to jakoś wybroni, a Simowi ładny, ale to nie będzie warte tyle, żeby mnie tutaj... No i dobra, przegrywamy, przegrywamy. Widzu, jak widzisz po mnie, nie płaczę. Jeszcze bym najchętniej taką jedną sobie przerąbał. Tak T B H jeszcze jedną sobie przerąbał, żebyśmy tutaj mogli... U, tutaj ktoś za dwa koła sobie stworzył taką battle? Na jednego Nitrusia?
Vero. No dobra, Vero. No dobra. Tylko nie wiem, czy na trzech to ma sens. Jakbym przewalił tą na trzech, to chciałem jeszcze jedną przewalić na trzech. To jest, widzu, ten big brain. To jest ta taktyka. O kuźwa! To jest Welcome to the jungle! I wygrałem jeszcze bitwę na trzech za siedem koła. No to mocno, to jest bitwa za dwa tysiące, nie? Ej, chyba że Vero to w jakiś sposób odkrył... Odkrył sposób tajny. To byłoby coś powalonego, jakby faktycznie takie batelki mogły jakoś oddawać. What the fuck, Fennec Fox? Ty chłopie, dwadzieścia trzy koła. trzy tysiące sześćset. Ej, no dobra, no ja miałem to przegrać, a wygrywam tyle pod rząd, że to jest jakiś... Jak, jak, jakiś kosmos. Ej, naprawdę, jednak otwieranie na Case Hugu o godzinie dwunastej trzydzieści to jest jakiś O P sposób w ogóle. O, ten jet set, ładny, ładny, cztery tysiące. Wtedy nikt nie gra na tej stronie, naprawdę. I przez to ja sobie tej ko- miażdżę kokosy. Lecimy. No Verro pewnie nagrywa odcinek i widzi, że tej Fijako mu zarobuje bitwę jeszcze na jego odcinku. Ojejku, przepraszam cię, przyjacielu, mam nadzieję, że jakoś się dogadamy, nie? Dobra, druga przegrana, jeszcze jedną bym przegrał i jestem gotowy. Czuję, że jak przegram tą battle, to będę mentalnie gotowy na tą najdroższą battle na Case Hugu. No i teraz Vero sobie siedzi, tworzy sobie batelki za dwa koła, zaraz tutaj wiedzie na gruba się bitwa za czterdzieści osiem koła. Dobra, przewalamy to. Ej, mocny drop tutaj będzie swoją drogą. cztery koła, cztery pięćset. No dobra, zobaczmy, jak wygląda historia. Zakończone, moje bitwy oczywiście. Mamy trzy pod rząd przegrane. No tutaj to kuźwa była potężna kanonada. pięć batli pod rząd, z czego jedna na pięć graczy nawet wygrana. Więc no umówmy się. No umówmy się, tak? Holy shit, bro. Jeszcze jedno możemy przewalić, co? Ale boję się, że ją wygram znowu. Dobra, dobra, kuźwa, jak mam to wygrać, to i tak to wygram. Jak mam to wygrać, to i tak to wygram. Od najwyższej czterdzieści osiem tysięcy. Z bitwy za czterdzieści osiem tysięcy w ogóle, by the way, poszło osiemdziesiąt pięć koła. Falchiony i Immited Dangery. Jakie Falchiony, kuźwa, Fade'y, co ja mówię w ogóle? Drugi Immited Danger. Trzeci Immited Danger, tylko gorszy. X-Ray dwa. Holy moly. Dobra, tu będzie grubo. Tworzymy podobną. czterdzieści osiem tysięcy w jednej batli. dwadzieścia najdroższych skrzynek na Case Hugu, czyli oczywiście Case Hogi. Taktyczny łyczek wody. Jeszcze przed startem. Pozwolę Ci przypomnieć, drogi widzu, że klikasz sobie koniecznie w plusik, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, spośród wielu metod płatności, wybierasz tam, która Cię interesuje i wpisujesz kodzik fijako. To jest turbo ważne, bo dzięki temu masz dziesięć procent bonusu do ładowania oraz dwie skrzyneczki za darmo na starcie, więc zachęcam się tym co najmniej zainteresować. No bo umówmy się, warto. Umówmy się, warto. Tymczasem ja sobie wchodzę w tą moją battlę i dodajemy bota. Tylko teraz jest naprawdę pytanie, którego dodać. Tego skubaliśmy ostatnio. Ale poker z nami chyba wygrał. Ej, poker chyba z nami wygrał. I po, na pokerze to ja bym się chciał za te wszystkie lata, za te wszystkie odcinki, w której to poker mnie dymał, teraz się odwdzięczę raz, a potężnie w tej bitwie. Proszę Państwa, najdroższa bitwa na Case Hugu ever. Zaczynamy tak se, nie będę ukrywał, ale tutaj jeden, dwa potężne dropy i będzie po zawodach. Jakaś A W P, wiecie, o, X-Ray, no właśnie to jest taki fajny drop, ale to jeszcze nie jest ten poziom, bo tu może polecieć Gangnier za dziesięć koła, mogą polecieć Meduzy, mogą polecieć nawet chyba Dragon Lore, jak się nie mylę. Oule chyba też tak w ogóle, więc no to będą dropy, które zmienią losy tego spotkania. Póki co mocno, mocno, mocno średnio, w sensie mocno Słaby drop, jakby na to nie patrzeć. Kolejny X i jest ten skeleton. To jest ten skeleton za siedem i pół koła, który mnie wysunie na prowadzenie. pięć tysięcy złotych przewagi i mamy jeszcze Imitate Dangera. Kolejne trzy tysiące słabszy stan, chciałem już powiedzieć pięć tysięcy, bo do takich dropów się tu przyzwyczaiłem, że ten Imitate Danger zazwyczaj leci w stanie wycenionym na ponad pięć tysięcy złotych, ale nie płaczę. osiem tysięcy, Onitaji, okej, będzie tutaj lepszy, ale tylko sześć stówek. Tylko sześć stówek, to jest jakaś abstrakcyjna batla. No dobra, szału nie ma, to jest, przypomnę, skrzynia za dwa tysiące czterysta, więc tutaj chcielibyśmy coś, coś mocnego, tak? No Flip Knife będzie mocniejszy, dużo mocniejszy, nie oszukujmy się. pięć tysięcy złotych przewagi Imitate Danger na jego koncie i to jest ten za pięć tysięcy pięćset. Mój X-Ray niestety tylko za tysiąc dwieście, bo to Battle Scarred i kolejny X-Ray pod rząd. Z jednej strony fajnie, ale ten X-Ray jest jakby dwukrotnie, yy, to jest wartość skrzynki na pół, czyli rozumiecie, o co chodzi, jest te pięćdziesiąt procent straty na takim otwarciu i tracę w tym momencie pałeczkę lidera, niedobrze się dzieje. E, ładny Tiger Tufik, dwa tysiące sto i teraz ja przejmuję, no to jest naprawdę wyrównana batla. Już w tym momencie ktoś, kto to zgarnie, już wychodzi na plus, bo już mamy pięćdziesiąt tysięcy ponad w skinach, teraz już ponad pięćdziesiąt dwa tysiące i mamy M dziewięć, mamy M dziewięć, która tutaj da nam fajną przewagę, naprawdę mocną przewagę, pięciotysięczną. To mi się podoba Butterfly! Butterfly za, uwaga, trzynaście tysięcy i to jest ten drop, to jest ten drop, drogi widzu, o którym mówiłem. To jest ten drop, którego potrzebowaliśmy, żeby tutaj naprawdę już odlecieć i odlecieliśmy. I mamy to. Moja taktyka, chociaż nie mów hop, bo tu jeszcze może coś polecieć powalonego. Jeszcze dokładałem Bajoneta Dopplera za trzy tysiące, pięćdziesiąt tysięcy tylko u mnie, u niego trzydzieści. Moje! Moje! Koniec! Najdroższa możliwa batwa, batla na Case'agu osiemdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych. osiemdziesiąt trzy i pół tysiąca złotych. No widzu, no widzu, no widzu, no, no sorry, no nie powiesz. Nie powiesz teraz, że to nie jest rozjazd potężny. osiemdziesiąt cztery koła, sprzedaję to w tym momencie, co czyni nas, no pokuszę się o stwierdzenie, że najbogatszym użytkownikiem tej to strony. sto szesnaście tysięcy w balansie, sto dwanaście tysięcy w skinach, to jest powalone. To jest powalone, bo to jest dwieście dwadzieścia osiem tysięcy, na szybko licząc, kosmicznie. Bez kitu kosmiczny drop. Mamy te poziomy, o którym was zacząłem mówić w ogóle. E, poziomy sobie wchodzicie w codzienne bonusy i codziennie. Mogę sobie przykładowo, o, odblokowałem skrzynię za osiemdziesiąt siódmy poziom, tego jeszcze nie otwierałem. I codziennie wchodzę sobie i za friko sobie odbijam skina za minimum siedemdziesiąt siedem złotych, bo byłem taki poziom tutaj na Casehugu. Więc widzicie, nie są to, umówmy się, kiepskie tematy. I dodatkowo co każdy level również otrzymuję nagrodę, której już chwilę nie odebrałem. Ale tutaj mam tysiąc złotych nagrodę za osiemdziesiąty siódmy poziom. Otwórzmy sobie za osiemdziesiąty. sześć stóweczek. Nożyk za friko. Po prostu otwieracie i CaseHug wam daje. Dobrze ci idzie, mordo, masz tu noża. No i to mi się podoba. Oczywiście trwa event, więc kokosa można sobie zawsze walnąć. Ale panie, co to jest za kokos, który daje siedemdziesiąt trzy złote? W momencie, kiedy my zrobiliśmy możliwie najdroższą battle i jeszcze ją wygraliśmy. No już lepiej się nie da. Można było ją zrobić jeszcze na czterech graczy, ale to już by trzeba być jakiś powalonym. Patrzcie, co się stało. Patrzcie, co się stało. Najdroższe battle na stronie. Trzecia i pierwsza są moje i obydwie są przeze mnie wygrane. To tu się liczy. Obydwie są przeze mnie wygrane. I to nie jakoś tak, wiecie, minimalnie, że bitwa za czterdzieści osiem w G pięćdziesiąt. Ja tu rozpierdzieliłem po całości. Także pamiętajcie, kod Fijako to jest naprawdę potężny temat. Także jeżeli jesteście pełnoletni, bo tylko dla takich jest to zabawa. Szczerze nie wiem, co mam teraz zrobić.
Szczerze nie wiem. Szczerze nie wiem. Yy, możemy jeszcze sobie wziąć Snortiego, czyli skrzynię trochę tańszą. Zobaczyć, czy z niego by coś tutaj ciekawego oddało. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No tutaj będzie Crimson Kimono. To, że wgrałem trzydzieści koła na wcześniejszej batli, nie przeszkadza Casehugowi, by dalej mi dawać popieprzone tematy. Nitro V trzy, już go dzisiaj tutaj ba- batlowaliśmy sobie mocno. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę, ja nie wiem, co powiedzieć. To już jest takie bogactwo jak skurczybyk, no żeby nie powiedzieć inaczej. Pamiętajcie, że trwa giveaway, macie w drugiej linii opisu, bo zapomniałem jeszcze wam o tym wspomnieć. Ja walę. No dobra. dziesięć koła z jednym kliknięciem? Czemu by też nie? Zabawmy się. Ej, wow, fejdzik poleciał. No dobra, okej. Wyszliśmy na plus tego otwarcia. O kuźwa, Gamma Doppler. osiem koła na plusie z tego kliknięcia. Houston. No dobra, teraz siedem koła, teraz zabrało. dwanaście koła. Ej, ja mam wrażenie, że może być bardzo mało takich powaleńców, co otwierają właśnie Nitro V trzy razy pięć i może to być jakaś dziwna taktyka. Karambit Tigerów, ej, ja na każdym otwarciu jestem na plusie. No joke. Nawet na tym. Za pięćset powiem, że tu nie było żadnego cudownego dropu, w sensie cudownego, wiecie, że e, sypała się ta animacja. No dobra, teraz straciłem. Teraz akurat niestety się zdarza raz na jakiś czas. Butterfly dwadzieścia trzy koła. dwadzieścia trzy tysiące złotych. To ja pierdzielę. No jest, jest, jest mocno. Mamy sto pięćdziesiąt koła w samym balansie. Ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jesteśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy dzisiaj na plusie. Drogi widzu, to powinno być nielegalne. Ja pierdzielę, no dzisiaj to już jest w ogóle jakiś odlot do innej galaktyki. Mamy Golden Dragony, czyli jakby kolejne, jakby druga najdroższa skrzynia, w sensie top dwa najdroższa skrzynia, X-Ray. Mi się ten skin bardzo podoba. Capybara, no otoczona Owlem i Fade'em, więc fajnie byłoby jeszcze coś takiego dzisiaj dziabnąć. No bo Meduza, właśnie chciałem powiedzieć. Właśnie chciałem powiedzieć, że cię nie poleciał żaden powalony item. Nie poleciał żaden Owl, żaden Dragon, żaden Meduza i w tym momencie na zero przecinek jeden trzy procent leciona. Meduza. Nie mam pytań. Nie mam pytań, drogi widzu. I... Pff, odmeldowywuję. Odmeldowywujecie, jest kosmos. Kosmos. Trzymajcie się. Do następnego. Piszcie komentarze, bo naprawdę warto. Trzymajcie się. Strzała. Yo, yo.